Siemandero, to znowu ja, wasz ulubiony youtuber i witam w najnowszym odcinku z gry Forza Horizon 5. I zaczynamy nową serię na moim kanale, czyli testy map graczy, ale nie graczy jakichś światowych, kurcze, czy jakichś innych zagranicznych youtuberków, tylko naszych rodzimych, kurde, twórców, ludzi, z którymi gram na live'ach, robią traski, no i się przyczyniają właśnie do tego, że no mamy w co sobie polatać, pograć, pościgać się, wspólnie pojeździć. Na wstępie oczywiście zapraszam na Discorda. Tam jest dział, wiele działów tematycznych, między innymi Forza i pod Forzą jest dział tematyczny trasy i tam proszę publikować traski, które no będziemy ogrywać sobie na live'ach, a ciekawsze trasy ogram na odcinek. To nie jest tak, że każdą trasę będę teraz ogrywał, tylko po prostu trasa, która mi się spodoba, to sobie ogramy. Naprawdę musi być, nie wiem, ciekawa, fajnie zrobiona, fajnie poprowadzona, coś ciekawego na tej trasie będzie, czy naprawdę mega dokokszona trasa będzie, kurde, i kopary wszystkim opadną, to sobie poogrywamy. Dzisiaj lecimy trasę z covera, jak już wiecie po temacie. Kolega, kurde, tutaj naprawdę zrobił nam bardzo dużo już tras i przyczynił się naprawdę właśnie do wielu takich fajnych wyścigów, gdzie potrzebowaliśmy na przykład trasy dubajowe, zrobił trasy dubajowe, no różności naprawdę, więc bardzo fajnie i dzisiaj lecimy traskę, która może nie jest 10 na 10. Właśnie, będę też oceniał może na przykład te trasy i punktował je w skali od 1 do 10. Traska jest taka średnia, ale po prostu fajnie poprowadzona, fajne jest logo DSR i tylko dlatego właśnie wybrałem je na pierwszą trasę z racji tego loga. No i tor jest taki troszeczkę drogowy. Nie troszeczkę, tor jest drogowy, ale trasa taka torowa, wyścigi torowe, więc to jest to, co ja lubię, więc zaczynamy. Jechać będę oczywiście na padzie, nie na kierownicy, bo nie dość, że łatwiej się prowadzi, to ja jeszcze będę mógł się dodatkowo łatwiej rozglądać i oglądać sobie trasę. Wchodzimy w Creative Hub, schematy zawodów, szukaj kodu udostępnienia. Ja już wpisuję kod 1, 2, 3, 9, 9, 5, 3, 3, 4. Zatwierdzam. Potwierdź. I tutaj mamy tor Storm Riders, oczywiście z cover 1997.
Macie tutaj trasę, podgląd trasy, 5 okrążeń. Od razu powiem, że no jak ktoś stworzy, nie wiem, 10-20 okrążeń, no to ja nie będę tych wszystkich okrążeń jeździł na filmie, no bo to zejdzie, kurde, z pół godziny, jak nie więcej. Więc no nawet zobaczymy, jak te 5 okrążeń zrobimy. Chodzi tylko po prostu, żeby zaprezentować trasę, przejechać się i ktoś będzie mógł też z niej skorzystać. Kod macie tutaj pokazany za każdym razem, więc sobie możecie zapauzować film i sobie traskę objechać. Wybieram Ferrarkę. No i zobaczycie tutaj zaraz, kurde, co tu się będzie działo. Także zapraszam na Discorda, bo w ogóle Discord jest obowiązkowy, jeżeli chcecie teraz ze mną grać na live'ach, żeby była po prostu lepsza komunikacja, więc wszyscy, co grają ze mną w konwoju na live'ie, muszą być też na głosowym na Discordzie, żeby można było rozmawiać i się dogadać i nie czekać w nieskończoność, aż ktoś odpisze na YouTubie. Storm Riders, proszę bardzo, rozpocznij zawody wyścigowe. I pyk. Pełno trybun, bandy. Chłopaki lecą. I mamy, kurde, logo DSR. Proszę bardzo, z kontenerów wystrugane w neony. Więc D, podłoga SR, to jest nasz tag klubowy tag klubu naszego. No i dobra, lecimy dalej. Hamujemy, tu trochę nierówno, więc ciężko dohamować, więc polecam hamować trochę wcześniej, bo strasznie te płyty podbijają i auto no nie jest w stanie wyhamować tej prędkości, którą się napędzi po prostej. Znowu bandy, trybuny i trybuny, proszę bardzo. Tu trzeba uważać, żeby nie wylecieć w te kolorowe pałąki, bo zatrzymają nas. Tutaj też ostry 90-stopniowy zakręt i jak się jedzie konwojem, uwierzcie, że jeszcze większe jest ramowanie niż to, co teraz mnie zramowali, kurde, drivatary, palemki, no i naszym <laughs> oczom ukazuje się coś, kurde, też niesamowitego. <laughs> Nie wiem, czy widzicie to, co ja, ale tu jest wielki falus. Nie wiem, co twórca miał na myśli i czy to robił na swoją podobiznę. <laughs> Ale jaja. Także tego, no dobra, to może bez komentarza i jedziemy dalej.
Wow, już <laughs> przywaliłem w lewe jajko, kurde. Lecimy dalej. Zakręty są fajne, szybkie, ale część zakrętów jest naprawdę, kurde, takich wymagających. O, i tutaj mamy jeszcze jedną atrakcję. Proszę bardzo. Nie wiem, co to jest dokładnie. Czy to jest jakiś robot? Czy jakiś, kurde, nie wiem, szogun <laughs> z mieczem, z tarczą. No, poniosła fantazja, widzę. Proszę bardzo. Także lecimy dalej. Tutaj bardzo wynosi na zewnątrz i te bandy po lewej stronie, widzicie, one potrafią zatrzymać do zera. Proszę, kurde, i lecą samoloty na nas widowiskowo. I w ten sposób kończymy pierwsze okrążenie, zaczynamy kolejne i znowu będziemy mijać napis DSR. Tu już lecimy. Pyk, pyk, pyk. No i chciałem się pięknie złożyć w zakręt i kurde, drivatary mi na to nie pozwoliły. Zramowały mnie masakrycznie. A chciałem zrobić piękne, czyste okrążenie. No kurde, nie mogę się składać w zakręt. Muszę ich wyprzedzić trochę więcej. No, ale w 12 osób konwojem jak tu lecimy, no to jest naprawdę rozpierducha. Ja tu próbuję do wewnętrznej się skleić, żeby... No, bo już tam powypadały. Już by mnie sprzątnęli. Ścięte palmy. Falus. Wiadomo, o co chodzi, nie będę używał konkretnych słów, żeby YouTube mi się tu nie przyczepiły. <laughs> Tutaj ładnie sobie ścinamy i wychodzimy do zewnętrznej. I zaczynamy trzecie okrążenie i lecimy. Macie czas okrążeń, możecie sobie jeździć na czas, kto lepszy czas wykręci. Troszkę się pomogłem sobie ręcznym, ale to delikatnie podciąłem, żeby tylko dokręciło mi auto, bo naprawdę ciężki jest zakręt. Ciężko się w niego złożyć. Oh shit, ale banda kurde niedopracowana. Zatrzymała mnie do zera. Myślałem, że się prześlizgnę przy wewnętrznej. Mój błąd oczywiście, no bo by mnie nie uderzył, to by mnie nie zatrzymało.
Pyk, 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 kolorowe pałąki. Powiem wam, że ta traska lepiej by się prezentowała, jakbym była późniejsza pora dnia. Troszeczkę ciemniej, żeby tutaj gra światła robiła robotę, kolorowe właśnie jakieś tam te brameczki, halogeny. I sam ten napis na kontenerach by był bardziej widowiskowy. Odstawiliśmy drivatary. Mamy ostatni... Oj, widzicie, kurde, tu wynosi bardzo. Ostatni... Nie ostatnie, przedostatnie okrążenie. Mój rekord 1:23 324, jadę w klasie S1 900. To nie jest jakaś super turbo, hiper odrzutowa Ferrarka, ale jeżeli chodzi właśnie o takie trasy torowe, bardzo, bardzo dobrze mi się nią jeździ. I taka jest wyśrodkowana z przyczepnością i z prędkością i z przyspieszeniem. Tak samo też dobrze hamuje w miarę. No i od razu powiem, dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tej serii filmów. Czy wam się będzie coś takiego podobało, chcecie coś takiego oglądać? No i zapraszam też do tworzenia tras. Tylko nie na pałę, tylko no, przyłóżcie się oczywiście do tych tras. Ta trasa, mówię, to jest taki średniak. Tylko dlatego ją wziąłem, no bo miało to logo DSR. I ogólnie tor torowy. Ja lubię tory torowe, bo wychodzę z Gran Turismo tak naprawdę. Więc no tam są tylko torówki. Zaczynamy ostatnie okrążenie, 1:20. Proszę bardzo. Ale możecie tworzyć i trasy przełajowe, i po prostu pod rajdy coś, pod szutry, coś jak gymkhany. Bardzo dużo tego możecie tworzyć, driftowe. Oczywiście ja to nie jestem jakiś super, hiper, kurde, drifter w tej grze, ale coś tam zawsze można polatać. Czy nawet tworzyć trasy Hot Wheelsowe w dodatku DLC Hot Wheels, bo mam i też mogę przetestować, nie ma problemu. A takich tras jest bardzo mało. W ogóle gracze nawet światowi nie robią, kurczę, żadnych takich ciekawych torów w DLC, a co jest dziwne, bo przecież tam jest wielkie pole do popisu, fajne są te trzy tak jakby te wysepki, z których można naprawdę dużo wykrzesać, wykorzystać.
O, uślizgnąłem się, skopałem. Straciłem troszeczkę. Czasu chyba nie pobiję swojego. I lecimy. 1.19, 21. No to 1.20, 300 był tak mój najlepszy. Torch Tomb Raiders, proszę bardzo. Więc pierwszy odcinek kończymy. Mamy tutaj najlepsze okrążenie 1.20. Z drivatarami ode mnie, kurde, nawet z klubu jeździłem. DSR, DSR, proszę bardzo. Osmi, Iwo, Patryk, Drifter na dole. No i tak to wygląda. Pierwszy odcinek kończymy. I mówię, piszcie w komentarzach. No i zapraszam też do subskrybowania mojego kanału, jeżeli ktoś jest nowy na kanale. I zostawiajcie łapki w górę i piszcie to komentarze, naprawdę, no bo jest to przydatne, jeżeli chodzi o algorytm YouTube'a. Pomożecie mi tym, no tak jakby się wybić na większą skalę, dobić, kurczę, teraz czekam na te 4000 subskrypcji. Mamy w tym momencie 3800, pękło już, więc superancko, bardzo wszystkim dziękuję. No i to by było na tyle. Strzałeczka, do następnego, cześć!